Brawa, to jest nierealny czas, a to moja afirmacja. Kiedy wchodzę ja.
Nie, zrobiłem taniec na TikToka! No nie, wygrałem! Wygrałem! No przesada!
Ej, my też mamy taniec,
Ale my też mamy taniec!
No mamy! Do dupy!
Może i mamy jeden ruch, ale za to jaki ważny.
Musicie obiecać, że nauczycie się z nami tego tańca i z nami zatańczycie.
Nie! Nie! Nie próbujemy waszej piosenki.
Jak wygracie?
Dziewczyny, jak wygracie, to my to zatańczymy sami.
To zatańczymy z wami.
Nawet.
Tak, no.
Józku, a ty ze mną nie nagrasz piosenki?
No to
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie, no ja gram, jestem twardy męski.
Dlaczego one tak ładnie śpiewają w ogóle? Jak robiliśmy inne piosenki, to tak nie mogły się zaśpiewać, a nagle jak macie 24 godziny, to...
Tonację naszą!
Jakie tonacje? One się chowały, żeby ten wyzwanie to wygrać! Żeby ten wyścig wygrać! Ja im nie usługuję, przysięgam. Ja nie wszedłem w ten zakład. Ja im nie usługuję.
Przecież ty nie kazałeś nikomu innemu śpiewać, to co się dziwisz teraz?
Właśnie, ty zawsze ty śpiewasz po prostu. Mogę się...
Zamknij mordę.
No dobra, przepraszam, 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 ale u nas też wszystko Dobra, przepraszam.
Zamknij.
No to